Sielaneczko, <clears throat> mobilny świry Morse Ice Training, niby siedem stopni, a się wydaje dużo tak chłodniej przez tą mgiełkę może. No i niestety jest siedemnasta, a jest tak ciemno. Jest ciemno jak nie powiem gdzie. W lato o tej porze, jak mamy tam vlogi, jak siedzimy na snopkach siana tutaj niedaleko, no to jest piękne słońce, tak by było. Byśmy jeszcze oglądali piękne słońce, tu zobaczmy, jak rzeka fajnie robi. A tak jest ta niestety przeklęta zima, ale mimo to treningi dalej, sezon trwa całym rokiem. W ogóle fantastyczny rok się zapowiada. Treningi całym rokiem, całym rokiem. Koszuleczka Nike, zobaczmy. Gdzie jest łyżwa tutaj? Jest łyżwa i całym rokiem to wszystko się odbywa. Tu jakieś drzewo. Mamy flesze, ale ten flash tutaj niewiele daje, niewiele daje. No nie, troszkę daje, troszkę tak. Nie czuję chłodu, jakbym był morsem jakimś, co się kąpie w jeziorze. To właśnie magia tego wszystkiego. Człowiek nie czuje, ale daje. Człowiek nie czuje w ogóle mrozu. Dobra, idziemy za chwilkę po prasę, po prasę właśnie do... E, Ponoć jest wydanie świąteczne Newsweeka, ponoć jest ciekawie i tam przewidział, coś tam o zdrowiu pisał naczelny. O, i tutaj jedziemy. Tu jest nasz cel, tutaj ten się świeci. A potem wiadomo, chillaucik, jak już będziemy rozgrzani po energetyku. Oglądamy gwiazdy. Ponoć w piątek ma być dwanaście, może się w piątek jeszcze jakimś cudem uda, ale zobaczymy. Pozdrawiam. Fantastycznego treningu dzisiejszego. Ech, szkoda, szkoda, że nie ma lata non-stop, tak jak w Kalifornii. Teraz byśmy sobie... O, jak fajnie nawet telefon oświeca trochę rzekę Drwęcę. To jest rzeka Drwęca, to taki dźwięk. Aha, tutaj trzymałem. No dobra, pozdrawiam i do usłyszenia.